Dzień dobry Państwu, witamy y, wszystkich kibiców. My tutaj reprezentujemy Warmińsko-Mazurski Klub Sportowy z Olsztyna. Ja jestem y, trenerem, działaczem w tym klubie. Nazywam się Zdzisław Trojga. Y, Tymi zawodami rozpoczynamy w tym roku sezon kolarski. Liczymy na dobre wyniki w tym roku. A teraz y, chciałem y, przedstawić naszych zawodników. Oni się sami tutaj przedstawią, opowiedzą coś o sobie i pozdrowią swoich znajomych. Proszę bardzo, zaczynamy od Piotrka.
Nazywam się Piotr Juńczyk i chciałbym pozdrowić moją wychowawczynię.
Dobrze, dziękujemy. Prosimy Mateusza.
Dzień dobry, nazywam się Mateusz Rutkowski. E, uczęszczam do szkoły e, Zespół Szkół Samochodowych w Olsztynie. Chciałem bardzo pozdrowić e, mojego dyrektora ze szkoły oraz e, rodziców.
Basia, prosimy.
Dzień dobry, ja się nazywam Barbara Łońska i chciałabym pozdrowić swoich rodziców.
I Marysia.
Dzień dobry, ja się nazywam Maria Andrzejak i chciałabym pozdrowić mojego tatę i trenera Tomka Siemaszko.
Dziękujemy serdecznie i zapraszamy wszystkich do kibicowania naszemu klubowi, naszym zawodnikom. Obiecujemy, że w tym roku będziemy odnosić sukcesy, będzie nas widać zarówno i na torze, i na szosie, także dziękujemy za rozmowę. Pozdrawiamy wszystkich kibiców.